Z tej strony sirek, witam was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę wam top 3 najlepszych gier. Najpierw będzie moim zdaniem najgorsza gra, która nie jest zła, ale jest najgorsza w tym zestawieniu. Na pierwszym miejscu oczywiście najlepsza. Zapraszam do oglądania. A, jeszcze chciałbym powiedzieć, że to jest tylko moje zdanie, wy możecie sobie ocenić inne gry w komentarzach. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem po więcej materiałów. Lecimy. Na trzecim miejscu ląduje gra LEGO Ninjago Shadow of Ronan. Nie wiem, czy dobrze powiedziałam, ale tak właśnie ta gra się prezentuje. Teraz wam pokażę mniej więcej zdjęcia z tej gry. To jest właśnie takie pierwsze zdjęcie. Drugie zdjęcie, jak używają Spinjitzu. Trzecie zdjęcie, jak tam chyba Kai lata na smoku. Czwarte miejsce, jak są jakieś, nie wiem, świątynie lodu. Nie wiem, jak to teraz nazwać. Kolejne zdjęcie przedstawia tutaj ninja, jak też tego też nie potrafię nazwać. Jakieś tam wybuchy są. Kolejne zdjęcie prezentuje już jakby grę. Można powiedzieć, jak to wygląda, jak się gra. Że tutaj się steruje tutaj kas. No taka jak zwykła gra, jak LEGO Ninjago mówi, tylko trochę starsza, nie? Podobne. To były wszystkie zdjęcia z tej właśnie gry. Przechodzimy do numeru 2. Kolejna gra to jest tutaj ta gra, chyba ją kojarzycie. To była dosyć spoko gra. Można tam było stworzyć swoich własnych ninja, ale została usunięta. Ja już nie da się pobrać niestety. Ale była fajna całkiem. Nie mam za dużo zdjęć z tej jakby gry, bo po prostu nie znalazłem, nie? Ale znalazłem jakieś jedno. Tak mniej więcej się to prezentuje na takiej podstawie. Dobra. Ja w tą grę akurat grałem, ale w tamtą grę, co wtedy wam pokazałem, to nie grałem, bo ta gra jest płatna. Dobra, przechodzimy do pierwszego miejsca, czyli naszego winnera. Następna gra to będzie LEGO Ninjago Turniej Żywiołów. To była najlepsza gra, tylko teraz pokażę wam zdjęcia tej gry. Dobra, to jest pierwsze zdjęcie, drugie zdjęcie, trzecie zdjęcie, czwarte zdjęcie, piąte zdjęcie, Następny to jak Jay walczy ze szkieletami. I ogólnie to już były wszystkie gry. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Stawcie łapki w górę, bo 25 subskrypcji już niebawem. Przepraszam, że wczoraj nie było drugiego filmu, ale zrobię wam to, że na sam koniec jakby daily filmów, czyli pierwszego dnia wakacji, postaram się zrobić 3 filmy. Taki układ robimy, ok? Dobra, bardzo wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Trzymajcie się, cześć.